Służbowo. Czapeczka jest służbowa. Żeby Ewelina dawała w zeszłym roku. Na te mrozy jak były. Żeby dziura była i...
Czyja para będzie leciał?
Na spokojnie, to to też wszystko najlepiej.
Twój? Twój będzie leciał?
No nie! <laughs> Mój jest za słaby do tego.
Szyfrujecie pogranie? No jest
Jest do tego za słaby.
To jest szpiegowski
Dobra, to jest elektryczny?
Dobra, na, na razie damy radę.
Wczoraj ci, którzy tam wygrywają licytację tych garaży w Stanach, kupili taki na jakieś nitropaliwo. Taki też duży.
Widzisz ten przystanek tu?
No.
A widzisz tę kamienicę obok?
Jeszcze trochę dalej poproszę. No to on tam mieszka.
To jest jego.
No ciekawe. On tu mieszka?
On tam będzie, on tam, on tam będzie zapowiadał rozkład jazdy, rozumiesz?
Tak.
O.
I będzie go znał na pamięć.
No na pewno.
No to już się
Robota to głupota. Picie to jest życie. Ja już to mówię. Ja wtedy
A nie, tam, tam dopiero teraz jadę, bo ja...